Byliśmy na placu budowy, ale to już w ogóle nie przypomina placu budowy, to już prawie jak gotowa, gotowa instalacja.
Dokładnie takie samo mam wrażenie, że właśnie z zewnątrz inwestycja wygląda jak zakończona, ale w środku jeszcze wiele się dzieje. Otóż samo serce instalacji jeszcze do nas nie zjechało, zjeżdżają poszczególne elementy, komponenty, już mamy komorę dopalania, poszczególne elementy pieca, także jest to naprawdę no, coś wspaniałego. Fajnie widzieć jest to, co niegdyś było teorią, a teraz naprawdę przeistacza się w faktyczne rzeczy już stojące i tylko czekające na ich skompletowanie. Co więcej, prowadzimy aktywnie rekrutację, naprawdę bardzo wartościowe C V zaczęły już do nas spływać, także nasz menadżer projektu zajmuje się teraz ich analizą, no i pewnie pierwsze zatrudnienia będą miały miejsce styczeń, początek lutego.
Proszę przypomnieć, ile osób zatrudnicie w tym pierwszym etapie.
W pierwszym etapie będzie to około dwudziestu do trzydziestu osób.
Inwestycja, y, y, mówiła Pani, że zatrudnienie styczeń, luty, a kiedy już będziemy mieli to oficjalne otwarcie, kiedy ruszy ca, cała, cała instalacja, kiedy to serce zacznie bębnić?
Na to jeszcze chwilkę musimy poczekać, ale prognostyki są takie, że będzie to zdecydowanie ten pierwszy kwartał przyszłego roku. Także przed samym rozruchem osoby będą już zatrudnione, aby były na swoich stanowiskach, były od samego początku, no a dopiero później po ich zatrudnieniu nastąpi ten nasz oficjalny otwarcie i rozruch, o czym z pewnością będziemy informować.